No witajcie, chciałem wam opowiedzieć troszkę o tym samochodzie, który właśnie w tej chwili chcę wam zaprezentować. Jest to Dacia Duster z silnikiem benzynowym o pojemności jeden i dwie dziesiąte litra. Także jak na tego typu samochód, moim zdaniem jest to super, down, super downsizing. Nie wiem tylko, czy to jest dobry pomysł, bo spalanie wcale nie jest jakieś takie super ekstra, biorąc pod uwagę, że no jednak buda ma trochę wysokości, opony też są konkretne, zaraz to wam wszystko pokażę. No, nie wiem, jeden, dwa, jest opcja oczywiście cztery na cztery też. Mamy opony dwieście piętnaście sześćdziesiąt pięć R szesnaście, także balonik jest no, dosyć konkretny. Z tyłu oczywiście to samo, są to opony Barum, zimówki. Jak samochód prezentuje się w środku? No tak dosyć zwyczajnie, no ciemno, szaro. Spodziewałem się i tak bardziej topornego wnętrza, także nie ma tutaj dramatu, nie jest źle. Klamka nawet taka wygląda, no bo to jest jednak plastik, taki dosyć leciutki, cieniutki plasticzek, taki. No. Ja się czepiam klamek, bo to moje takie zboczenie, no ale uwierzcie mi, że ten plastik jest naprawdę tani. No zresztą samochód jest tani, więc nie dziwne. Pełna elektryka szyb. Przednia szyba jest w trybie auto opuszczana, pozostałe są tylko, można sobie ręcznie trzymać to, nie ma żadnego trybu auto na pozostałych szybach. Z tyłu, no to jak to może być w Dacii, no po prostu ciemno. Sobie sprawdzimy przy pełnej recenzji. Relingi są pokaźne, konkret, bardzo mocne. Przyciemnione szyby z tyłu, kolor w ogóle bardzo fajny, podoba mi się. To jest jedna z tych rzeczy w tym samochodzie, która mi się od razu spodobała, jak go zobaczyłem w parku prasowym. Świet-, świetnie wygląda w słońcu, bardzo fajnie. No, żonie też się spodobał, taki nietypowy. Podobały mi się takie kolory. Four wheel drive, mamy oczywiście wybór cztery na cztery, to wam potem pokażę w kabinie. Mm, oczywiście dla ekonomii jadę teraz na ośce przedniej, mam ustawiony, ale i tak spalił mi obwodnica od zimnego startu, odwiozłem dzieciaka do przedszkola osiem litrów, także jechałem naprawdę bardzo spokojnie, bardzo spokojnie, żadnych szaleństw, także osiem litrów, no wiecie, co chcę wam powiedzieć. Moje dwa litry, prawie dwieście koni, sto osiemdziesiąt cztery konie, trzysta newtonometrów, jakbym zrobił taką samą trasę w to miejsce, spaliłoby mniej po prostu. Ja wiem, ja wiem, wszystko wiem, no ale to jest dwa litry, to jest jeden dwa, to aerodynamika swoje robi, wszystko wiem, tylko mówię wam jak jest, no spalanie, bo jeżeli ktoś bierze taki malutki silniczek, też liczy się z tym, że spalanie będzie nieduże, a tutaj, no niestety, nic z tego. A pamiętajcie, że biorąc taki samochód, spalanie odgrywa wielką, znaczącą rolę, chociażby dlatego, że cieszy się dużym powodzeniem właśnie Dacia z L P G czy z dieslem, bo ludzie liczą wtedy przejechane kilometry, koszt przejechanych kilometrów. No często robią du-, większe dystanse, mają działkę gdzieś daleko od miejsca zamieszkania, jakiś teren lekki jeżdżą, bo ten samochód podoła. No dobra, to taka krótka migawka. Chciałem wam tylko pokazać mniej więcej, jak samochód się prezentuje. Moim zdaniem się prezentuje bardzo ładnie. Jeszcze może najazd taki z góry zrobimy.
No i zajrzyjmy jeszcze do bagażnika, bo bagażnik jest na pewno ciekawy i ciekawi Was. Tak myślę. Oczywiście Dacia, klapa się otwiera sama, nie jest ciężka. No i bagażnik, słabo tu coś widać, pewnie jest konkretny, do, jak na tego typu malutki samochód, bo dosyć mały jest ten samochodzik. No mamy pełną oponę, pełne koło, nie żadna dojazdówka, bardzo dobrze jest Conti w zapasie. To ciekawe, że w zapasie mamy Conti, a na kołach mamy, znaczy po prostu tutaj zamontowane mamy barumy. No dobrze, w pełnej prezentacji wszystko Wam pokażę, pomierzymy sobie, a na razie to taka zajawka, tylko tyle, żebyście mogli poznać Dustera przy okazji mojej wyprawy tutaj. No to trzymajcie się, na razie.